Potwierdzenie własności domeny w portalu Apple School Manager. Aby móc zacząć używać zarządzanych kont Apple w instytucji edukacyjnej, w pierwszej kolejności musisz potwierdzić własność swojej domeny szkolnej. Aby to zrobić, zaloguj się do portalu Apple School Manager. Otwórz przeglądarkę, a następnie wprowadź adres school kropka apple kropka com. Po przejściu do witryny zaloguj się używając odpowiednich poświadczeń. Po zalogowaniu kliknij w nazwę swojego konta w lewym dolnym narożniku. Otwórz Preferencje. Przejdź do zakładki Zarządzane konta Apple. Wybierz opcję Dodaj domenę. Teraz wprowadzisz nazwę domeny, której używa Twoja szkoła, na przykład edu kropka s p jeden kropka p l, a następnie wybierz opcję Dodaj domenę. Na liście pojawiła się nazwa Twojej domeny. Aktualnie domena pozostaje w statusie ze znakiem zapytania, ponieważ wymaga weryfikacji. Aby rozpocząć ten proces, wybierz opcję Zweryfikuj. W tym miejscu znajdziesz rekord T X T, który jest ważny czternaście dni. Należy wkleić go do D N S-ów w domenie szkolnej. Skopiuj rekord, a następnie prześlij go do lokalnego administratora, który opiekuje się Twoją domeną szkolną. Pamiętaj, by otrzymać informację zwrotną o dodaniu takiego rekordu. Kiedy rekord został już opublikowany, możesz ponownie zalogować się do portalu Apple School Manager, wrócić do zakładki Zarządzane konta Apple i sprawdzić, czy Twoja domena została poprawnie zweryfikowana. Proces ten jest jednorazowy, a po poprawnej weryfikacji rekord T X T może zostać usunięty z D N S-ów w domenie szkolnej. Gotowe! Twoja domena została poprawnie zweryfikowana. Teraz możesz rozpocząć tworzenie zarządzanych kont Apple dla swoich uczniów i nauczycieli. Jeśli napotkasz problem w trakcie weryfikacji swojej domeny lub nie posiadasz domeny szkolnej, skontaktuj się z naszą infolinią lub napisz maila na adres cyfrowy uczeń małpa ispot kropka p l.